Sprawdź swoją wiedzę z przechowywania żywności w lodówce. Będzie to idealny test dla każdego, nie tylko dla kucharzy, kucharek i restauratorów. Jeśli potrzebujesz, zastopuj sobie film po każdym pytaniu i zastanów się nad odpowiedzią. Po trzech sekundach od przeczytania każdego pytania podam poprawną odpowiedź. Gdzie w lodówce panuje najwyższa temperatura? Zamrażarka, górna półka, dolna półka, środkowa półka. Odpowiedź B. Górna półka. Na górnej półce w lodówce należy przechowywać produkty mleczne, mięso, jaja, świeże mięso i ryby, produkty mleczne, przetwory, otwarte dżemy, konfitury, ciasta z kremem, konserwy i inne produkty w puszkach. Odpowiedź C. Produkty mleczne, przetwory, otwarte dżemy i konfitury, ciasta z kremem. Środkowa półka w lodówce to najwłaściwsze miejsce na świeże mięso i ryby, chleb i bułki, produkty szybko psujące się jak potrawy przetworzone, dania obiadowe, wędliny, mięso mielone. Odpowiedź C. Produkty szybko psujące się jak potrawy przetworzone, dania obiadowe, wędliny. Dolna półka w lodówce to idealne miejsce na warzywa i owoce, rozpoczęte sosy i mleko, sery pleśniowe, podpuszczkowe i jogurty, świeże mięso i ryby. Odpowiedź D. Świeże mięso i ryby. Boczne półki na drzwiach to najlepsze miejsce do przechowywania twarożku, keczupu, owoców, niezjedzonych porcji obiadu, kartonów, butelek, mleko, sok, sosy, jajka, świeżego mięsa, ryb. Odpowiedź C. Kartonów, butelek, mleko, sok, sosy, jajka. Żywność z najkrótszym terminem do spożycia powinna znajdować się jak najbliżej drzwi, jak najdalej drzwi, w szufladach, w zamrażarce. Odpowiedź A. Jak najbliżej drzwi. Gdzie należy przechowywać szynkę? Na dolnej półce, na środkowej półce, na górnej półce, na drzwiach lodówki. Odpowiedź B. Na środkowej półce. Nadmierne przeładowanie lodówki i stykanie się produktów ze ściankami lodówki jest dozwolone do pięciu godzin, niewskazane, nie ma znaczenia, dozwolone bez ograniczeń czasowych. Odpowiedź B. Niewskazane. Surowe mięso mielone należy przechowywać na najwyższej półce, na najniższej półce, nie ma znaczenia na której półce, na drzwiach lodówki. Odpowiedź B. Na najniższej półce.
Kiedy surowe mięso mielone należy umieścić w lodówce? W ciągu trzech godzin od zakupienia, niezwłocznie po przyjściu z zakupów, w ciągu pięciu godzin od zakupienia, nie ma znaczenia kiedy po zakupie. Odpowiedź B. Niezwłocznie po przyjściu z zakupów. Jak długo można przechowywać smażone produkty z drobiu i mięsa mielonego w lodówce? Maksymalnie cztery dni, maksymalnie dwa dni, maksymalnie sześć dni, maksymalnie osiem dni. Odpowiedź B. Maksymalnie dwa dni. Jak długo można przechowywać smażone produkty z wieprzowiny i wołowiny w lodówce? Maksymalnie cztery dni, maksymalnie dwa dni, maksymalnie sześć dni, maksymalnie osiem dni. Odpowiedź A. Maksymalnie cztery dni. Ile wynosi temperatura na najwyższej półce w lodówce? cztery stopnie Celsjusza, sześć, pięć, osiem, pięć. Odpowiedź C. pięć, osiem stopni Celsjusza. Ile wynosi temperatura na środkowej półce w lodówce? cztery, sześć stopni Celsjusza, sześć, osiem, cztery, siedem. Odpowiedź A. cztery, sześć stopni Celsjusza. Jaka jest temperatura na dolnej półce w lodówce? zero stopni Celsjusza, dwa, osiem, dziesięć. Odpowiedź B. dwa stopnie Celsjusza. Jaka temperatura panuje w dolnych pojemnikach i na drzwiach lodówki? siedem stopni Celsjusza, osiem, osiemnaście, dziesięć, trzynaście. Odpowiedź D. dziesięć trzynaście stopni Celsjusza. Jak należy przechowywać wędliny w plasterkach w lodówce? W folii spożywczej, w folii pakowej, w pergaminowym papierze lub pojemniku z otworami, w szczelnym pojemniku. Odpowiedź C. W pergaminowym papierze lub pojemniku z otworami. Gdzie należy rozmrażać zamrożone produkty? W lodówce przez około dwadzieścia cztery godziny, na blacie kuchennym przez całą noc, w zlewozmywaku kuchennym przez całą noc, przy kuchni gazowej. Odpowiedź A. W lodówce przez około dwadzieścia cztery godziny. Zbyt wysoka temperatura w lodówce może powodować pogorszenie smaku produktów, rozszczelnienie opakowań produktów, niekontrolowany wzrost drobnoustrojów, w tym patogennych, pogorszenie zapachu produktów.
Odpowiedź C. Niekontrolowany wzrost drobnoustrojów, w tym patogennych. Metoda pierwsze weszło, pierwsze wyszło, FIFO, polega na ułożeniu produktów w taki sposób, aby na wierzchu były produkty kupione najpóźniej. Zastawić produkty kupione dawno produktami nowymi. Na wierzchu były produkty kupione najwcześniej z najkrótszą datą przydatności do spożycia. Pobierać w pierwszej kolejności produkty najmłodsze, kupione jako ostatnie. Odpowiedź C. Na wierzchu były produkty kupione najwcześniej z najkrótszą datą przydatności do spożycia. Jak przechowywać niezjedzone jedzenie z otwartej puszki, na przykład tuńczyka lub mielonki? W oryginalnej otwartej puszce, w oryginalnej puszce po jej przymknięciu, w papierze pergaminowym, w pojemniku na jedzenie z pokrywką. Odpowiedź D. W pojemniku na jedzenie z pokrywką. Dziękuję za wykonanie testu. Zapamiętaj prawidłowe odpowiedzi i stosuj je w codziennej pracy z żywnością, aby uniknąć psucia się żywności, jej marnowania i zatrucia pokarmowego. I to już koniec. Udostępnij ten film osobom, które nie wiedzą, jak postępować z żywnością. A jeśli film był pomocny, poproszę o lajka i subskrybuj po więcej.